Na życiu trzeba się znać.
Szczepan!
Co?
Co ty tam tak znowu dmuchasz do tego?
Trzymaj się, Irka, za ucho od kosza, bo jak nadymam, to nas wzniesie teraz w górę jak nie wiem co. Czy ty wiesz, Irka, że nasze życie jest zawieszone teraz między niebem a ziemią na tych sznurkach, co to nasz balon zawieszony jest do tych sznurków tego balona.
Ty, Szczepan!
To
A tam pod nami to chyba jest co?
tak na moje oko to jest Austria, bo kurczę wygląda jak taki łeb krokodyla, zobacz.
A ta krecha to Jolka czy autostrada? Szczepan, wylądujmy i wróćmy stopem.
Kurczę, Irka, jaka Jolka, jaka autostrada, to jest południk numer 37. Czekaj, tak, 37, którym przebiega według planigloba na mapie, to jest, patrzcie, południk, którym przebiega przez Tyrol.
Przez troty?
Jaki trotyl?
Szczepan, ale ona krzyżuje się z drugą autostradą.
Tyrol. Irka, to nie jest druga autostrada, tylko linia narysowana na ziemi, co się nazywa równoleżnik. Tego nie widać na ziemi, ale z góry dokładnie widać.
Ale popatrz, ona tam skręca. Czekaj, dawaj lunetę, czekaj. Szczepan, po niej auta zasuwają.
No. No bo ta linia skręca, bo ziemia jest okrągła.
No ale auta po niej
No a co mają robić, jak mają koła? A zresztą nie zawracaj mi głowy do nawigacji, wiesz?
A ty chyba piłeś kuchni.
Muszę znowuż nadmuchać tego balona, bo zaczynamy opadać do Austrii. Widzisz, kurczę, widzisz, coś narobiła przez to babskie gadanie, zawracać mi gitarę, a mi teraz gazu zabrakło. Trzeba pozbyć się balastu.
No a co ty tak się na mnie patrzysz, no?
Irka, dawaj te torby swoje z zapasami, wyrzucamy po kolei. Dawaj.
No zostaw, Szczepan, to mąka nasza!
Ale waży, waży i rzucamy. Irka, napisz może na torbach, na każdej torbie z mąką Szczepan i Irka, to jak gdzieś wykorkujemy w ziemię, to nas łatwiej odnajdą.
No ale...
Wyrzucaj to.
Szczepan, no cukier, no, bo w domu nie ma, no!
Ale waży i ten czajnik, wąt, lokówki, wąt, szlafrok, coś ty tu nabrała, szlafrok japoński w smoki, mieszanka odchudzająca, wyrzucaj to wszystko.
To może szlafrok zostawię, a smoki wyrzucę, a mieszankę Pająka to 2-4 kilo wyrzucić?
Kurczę, kołdra puchowa, po co żeś ty to wziął do balona? Żarcie dla kota, weź to wszystko.
Szczepan! A jak Austriacy pomyślą, że rzucamy im pomoc jakąś humanistyczną, to co?
Wyrzucamy, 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 co? A niech myślą sobie co chcą, zresztą oni nam kiedyś też pomagali.
Szczepan!
Wyrzucaj, wyrzucaj, dawaj.
Szczepan, popatrz się!
Meine Kollegen, Mahlzeit, Mahlzeit.
Popatrz się, Szczepan!
Co?
Odrzucają nam, zobacz!
No kurczę, może im nie jest potrzebne.
O, tam nie trzeba, nie trzeba. Komu nie trzeba? Wszystkim trzeba. Takie austriackie gadanie, o.